Rowy melioracyjne nie budzą powszechnego entuzjazmu. Uznajemy je za mało estetyczne, czasem mało funkcjonalne. Przez ostatnie dziesiątki lat wielokrotnie doprowadzaliśmy do ich dewastacji, do ich likwidacji. Jak bezmyślna była to praktyka, pokazał rok dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące jedenasty. W tych latach wielokrotnie nasze posesje, nasze ulice były zalewane wodami opadowymi. Wyciągnęliśmy z tego wnioski. Już w roku dwa tysiące jedenastym przeznaczyliśmy na modernizację rowów melioracyjnych ogromne środki. Tę działalność kontynuujemy. Tylko w ubiegłym roku zmodernizowaliśmy gruntownie dwa i pół kilometra rowów melioracyjnych. Uzyskaliśmy na ten cel niemałą dotację, prawie dwieście trzydzieści tysięcy złotych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Wielkiej pomocy udziela nam także starosta wołomiński, który, e, udostępnił nam specjalistyczny sprzęt służący do budowy nowych rowów melioracyjnych.